Jakie jest top 5 najrzadszych petów Pet Simulator X? Sprawdzimy, zostawcie lajka i lecimy. Nasze zestawienie zaczniemy oczywiście od Huge Pegasusa, który jest nie dość, że limitowanym, to jedynym petem, który można kupić za prawdziwe pieniądze. Huge Rainbow Pegasus kosztuje obecnie 2 548 000 dolarów. Tak na tyle jest wyceniany, jest jednym z najrzadszych i najdroższych petów w tej grze. Zdecydowanie top 1. Jak zdobyć tego peta? Po prostu wystarczy mieć konto w walucie, której kryptowalutach i kupić go za jedyne 2,5 miliona dolarów. Kto jest chętny? Mam nadzieję, że ktoś z was. Kolejnym petem, którym bym przedstawił w tym zestawieniu, jest oczywiście pan Hubert Cat. Niestety nie jest on na razie, przynajmniej z tego co wiemy, dostępny do zdobycia. Dostępny jest tylko dla adminów, którzy zajmują się tą grą. Niejednokrotnie, niewielokrotnie. Na zdjęciach widzieliście chociażby Prestona z Hubert Catem. Niestety nie jest on obecnie dostępny do zdobycia. Tak jak mówię, tylko admini. Być może to się zmieni, albo jakaś nagroda za wszystkie masterki na 99 poziomie. Zobaczymy. Kolejny pet, to już trzeci w tym zestawieniu, to Hippomelon. Niestety nie jest on dostępny do zdobycia obecnie. Na całą grę jest podobno 10 sztuk tego peta i tylko wiemy o tych petach z informacji community managera na Discordzie Big Gamesa. I tak jak mówię, nie jest obecnie dostępny do zdobycia. Mamy 10 sztuk, no i mam nadzieję, że kiedyś będzie nam dane go zdobyć, ale to jest jeden z najrzadszych petów obecnie do tej pory. Następnym petem, który chcę wam przedstawić i który jest do tej obecnie nieosiągalny, nie do zdobycia, to Bleedy. Jest to pet, który był wprowadzony w Halloween Event 2021, więc naprawdę spoko. Obecnie nie jest do zdobycia. Był dostępny, słuchajcie, w bazie petów, w kolekcji petów w czasie właśnie eventu Halloween. Potem w kosmicznym update'cie został on usunięty z kolekcji. Podobno jest informacja i taka plotka, że tylko jeden ten Bleedy został tradowany. Bleedy jest petem, który został umieszczony, nie stworzony przez Prestona, tylko przez inną jakby osobę. Zaraz wam powiem jaką. Tego peta stworzył Idaho. Zostało stworzonych tylko 18 sztuk prawdopodobnie tego peta. Jest to ekskluzyw. Na razie nie do zdobycia. Na swojej liście jako ostatniego, ale to nie znaczy, że jest bardzo słabo, bardzo mało spotykany. Chodzi o Signature Big Mascot. Taki moim zdaniem pet jest oczywiście bardzo trudny do zdobycia. 1800 prawdopodobnie tych petów jest. Oczywiście jest to jeden z trudniejszych petów do zdobycia, ale osiągalny, w przeciwieństwie do tych, które wymieniłem, ponieważ możemy go zdobyć jedynie z achievementu, gdzie musimy spotkać Prestona w grze. Jest oczywiście około 1800 sztuk tego peta, oczywiście wraz z tym, jak nastąpiła fala kopiowania tych petów, może być oczywiście więcej. Tyle z moich top 5, dajcie koniecznie znać, jakie są wasze top 5 petów w Pet Simulator X. No i co, do zobaczenia, trzymajcie się, cześć.